Siema, ja jestem Radojones i w tym odcinku będzie to ranking top 5 najlepszych samochodów sezonowych w Jailbreaku. Brane pod uwagę są oczywiście tej statystyki, ale też rzeczy typu prowadzenie się samochodu czy jego wygląd. Także zapraszam do oglądania. A więc piąte oraz ostatnie miejsce zajmuje Makaron. Jest to naprawdę bardzo dobry samochód, który ma bardzo dobrą prędkość maksymalną. Natomiast przyspieszenie jest już troszeczkę gorsze i nie prowadzi się on jakoś najlepiej, chociaż też problemów tutaj nie ma. Uważam, że jest to też naprawdę bardzo ładny samochód, jeden z ładniejszych samochodów w grze. I ma on rzecz, która oczywiście wyróżnia ten samochód, czyli to, jeśli on startuje i osiąga tam naprawdę niską prędkość, spoiler się wysuwa, natomiast gdy osiągnie on 200 mil na godzinę, ten spoiler się chowa. I jest to rzecz, która występuje w tym aucie oraz w sukcesorze. A więc czwarte miejsce zajmuje Power 1. Jest to samochód zauważalnie mocniejszy od Makarona ze względu na jego start oraz przyspieszenie. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, tutaj wypada gorzej, aczkolwiek w przypadku Makarona jest ona dosyć trudno osiągalna. No i w przypadku tego samochodu, gdy on osiągnie około plus minus 200 mil na godzinę, to jego przyspieszenie naprawdę dosyć mocno się osłabia i później, przynajmniej w normalnym grindzie, dosyć wolno rozpędza się do następnych prędkości, co może być problemem. Natomiast wygląd tego samochodu jest świetny, ma on też swój customowy dźwięk silnika, który brzmi naprawdę bardzo fajnie. No i jeszcze ma on się unoszące się drzwi. Jak wyjdziemy do tego samochodu, to te drzwi się zamykają, jak wychodzimy, to się podnoszą, co prezentuje się naprawdę świetnie. A więc czas przejść do top 3, czyli do podium i nasze właśnie podium otwiera Torpedo. No, Torpedo jest to legendarny pojazd, jeśli chodzi o Jailbreaka, jeszcze do niedawna uważany jako najszybszy samochód w grze. Natomiast gdy zostały dodane liczniki prędkości, ten mit został obalony, no i wiadomo, że Bruli jest po prostu szybszym samochodem. Natomiast jest to gorszy samochód i nie ma co ukrywać, tym bardziej, że ostatnio otrzymał nerfa. Jest to bardzo brzydkie auto i bardzo przereklamowane, najbardziej przereklamowane auto w grze. Ja tam wolę po prostu Javelina. Nie dość, że rozpędza on się szybciej, to jeszcze ma świetny wygląd. I przykładowo jest też mniej warty w trade'ach, mimo tego, że jest rzadszy i jest lepszy. Drugie miejsce zajmuje Bane. Tak samo jak Torpedo, jeden z najbardziej przereklamowanych pojazdów w grze. Jest to samochód, który posiada bardzo fajne przyspieszenie, bardzo fajną prędkość maksymalną oraz bardzo fajne sterowanie. Natomiast jego wygląd, po prostu nie jestem fanem, jest to już dosyć mocno przestarzały model, ze względu przykładowo na taki środek. A więc tak, czas przejść do pierwszego miejsca. Pierwsze miejsce, tutaj może dużo osób się zdziwi, lecz jest to Proto 08. Jest to samochód, którym naprawdę bardzo lubię, bardzo mi się podoba, fajnie nim się steruje oraz statystyki też są naprawdę bardzo fajne, bo w przypadku tego Torpedo czy Bayneta tej prędkości maksymalnej i tak się nie osiągnie praktycznie nigdy. I być może są lepsze samochody jak Successor czy Aperture, Natomiast Proto szybko się rozpędza, zazwyczaj tych wyższych prędkości się i tak nie osiąga i po prostu prowadzi się świetnie. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli on Ci się spodobał, to możesz zostawić łapkę w górę, chociaż się nie zmuszam. Też możesz zostawić suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, wtedy będziesz prawdopodobnie otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach, które pojawiają się codziennie. My lub nocy i to tyle. Nara!